Tamten zesrany się nie nagrał i była, i była dupa, ale no było Stick War Legacy to było. I muszę usunąć ten film, bo za dużo zabiera i miejsca i mi laguje wszystko X D. Yy, I mam pomysł, bo zdobyłem dwadzieścia siedem procent subskrybentów ogólnie, a wcześniej było dwa procent w siedem dni. To była faza i, to, to, i tak się korciłem, a teraz to dupa, blata, to już jest normalne. Ale, ale tak szczerze powiem, dzisiaj moim noobem, czyli tym, tym co teraz wyświetlę się, czy tobie nie... O kurde, dalej! Temu to takie głośne! Ja pierdzielę. Jak zwykle crash? No trochę lagów jest, bo przez ten zasrany film, przez te zasrane filmy, które mam, to yy, próbuję przejść yy, każdą mapę, próbuję przejść tą mapę odwrotnie, to po, tym gościem. No, że zaczynam na bossie, kończę na pierwszej mapie. To może być fajne, ale przez te lagi gówno zrobię. Mam pomysł. Niskie dam. Powinien lepiej działać. No, le, o wiele lepiej działa. I zasrana reklama teraz będzie. No wiedziałem, bo reklama musi się wszędzie pojawić. Reklama to taki debil, tak zwany. O, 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 o. To już po samej reklamie widać, że to jest taka chujowa gra. No, pierdol się. <laughs> X D. Kurwa mać. Nie! Fajnie było, a teraz to gówno! Nie. Pierdol się. <laughs> Zrobię to tak... Kurde. Jezu, samouczki, jak one mnie tak denerwują, to ja nie wiem. Sorry, że tak przeklinam, ale...
Tak mnie to denerwuje. Albo po prostu, kurde, już trzy minuty, zaraz po jedenastu już nie mogę nagrywać, bo ze strony trzeba telefon wpisać. Wpisałem swój telefon, na to pisze, że takiego telefonu nie ma i kurde, i to taka parodia zasrana. Każą ci coś zrobić, a jeszcze to wpisujesz i mówią, żeby nie, bo nie chcą ci dać wstępu, frajerzy jedni. A Discord tylko y, ma takie coś, że y, normalnie to zmieniło zamiast na trzy mega na osiem, ale ja chcę, chciałam Madixowi, czyli moim jakby kolegom, wysłać y, zasrany film, ale jak zwykle y, trzeba kupić nitro, kurwa, czterdzieści złotych za godzinę zasrane. X D. Dobra, przesadziłem z tym czterdzieści złotych za godzinę. No czterdzieści złotych na zasrany miesiąc. Kurde. A na urodziny nic nie mam dostać na, na te. Tylko dostaję sobie zabawki, te inne. Mnie to nie interesują, te Discord mnie nie interesuje tak bardzo jak kurde. No i chciałam wrzucić nitro, e, intro e, na początek, ale wiem, że tylko na Flipa Clipie można sobie in-, intra zrobić, bo to są najlepsze intra, bo można sobie kurde coś namachać i napisać, że to jest intro. Kurde. I pozdro. Dobra, takie lagi są, że kurde, pięć minut minęło. A, krzyż mnie coś boli, X D. Dobra. Znaczy, to jest mój jeden z ulubionych, tylko że słaby i można się nim bawić. Nie wiem, jak zrobić sobie na kamerkę. Kupić sobie kamerkę. Jak sobie zrobię kamerkę, to wtedy będę mógł sobie nagrywać Minecrafta na, na komputerze. Mam, mam kolegę, który, który może mi pomóc i to strasznie, tylko że nikogo u mnie nie ma w domu i koleg... i jego kanał się nazywa Bati Gameplay. <laughs> Jeden sub. Przede wszystkim Creeperman y, zostanie pozdrowiony X D, bo to jest jedyny subskrybent, który ma ponad tysiąc subów! Dokładnie tysiąc sto.
Dostaję od niego za każde byle jaki yy, byle jaki komentarz od niego dostaję serduszko. Kurde, napiszę lol first, czy coś takiego. A co? Dupa! Kurde, no pa. No weź. No pa, napisałam lol first. I jeszcze mi do serca, no. O lol. O lol. I to jest jego kanał. Kurde, co to? No. To jest właśnie jego kanał. Tak. Wiem. Dobra, nara. Się nudzę.